Dlaczego warto zwalniać pracowników w łagodny sposób? Jest to na pewno dobrze odbierane przez resztę współpracowników, przez zespół, który pracuje, zna osobę, identyfikuje się z nią. Ubolewa nad tym zapewne, że jeden z członków kończy pracę i ogniwo zostaje wyłamane. Pracodawca w obliczu tej sytuacji zawsze będzie naznaczony, będzie brany pod uwagę jako co by było, gdybym ja był na odejściu z pracy, gdybym kończył pracę na danym stanowisku, jak będę postrzegany przez pracodawcę, jak on się zachowa. Więc pracodawca jest obserwowany przez pozostałych pracowników. Jeżeli odpowiednio się zachowa, w łagodny sposób podejdzie do tego schematu, pozwoli w łatwiejszy sposób podejmować takie decyzje kolejnym współpracownikom, czy zechcą odejść świadomie, czy będą unikać pracodawcy i pracodawca będzie ostatnim ogniwem, które dowie się o odejściu z pracy. Jeżeli chodzi o wspólne podejście do zakończenia współpracy, to i pracodawca, i pracownik mają swoje oczekiwania, mają jakiś cel. Jeżeli o tym porozmawiają odpowiednio wcześniej, ta łagodność odejścia z pracy na pewno będzie sprzyjać i pracodawcy, i pracownikowi. Gdy sytuacja zostaje zmieniona, pracodawca o niczym nie wie, pracownik coś ukrywa, moment odejścia zbliża się i jest to termin krytyczny dla obu stron, na ten moment spiętrzają się i obowiązki w pracy, i sytuacje stresowe powodujące konflikty i niepożądane działanie dla jednej, jak i drugiej strony. Jest to interes wspólny i warto o nim rozmawiać. Pracodawca w mojej ocenie powinien być przewodnikiem. To on powinien posterować tym działaniem, powinien zdobyć się na odwagę, żeby wyprzedzić pewną myśl, pewne działanie pracownika i podejść do niego z pewnym poczuciem obowiązku, ale także opieki na zasadzie, co zrobi pracownik, gdy odejdzie z pracy. Czy on będzie pozytywnie mówił o mnie jako o pracodawcy, czy zechce reklamować, rekomendować firmę w przyszłym czasie. To są ważne aspekty wizerunku po tym, jak pracownicy odchodzą, często zaniedbane przez pracodawcę.